Dzień dobry, nazywam się Dorota Borek, zapraszam na warsztaty w Bibliotece Kraków. Zrobimy dzisiaj kartkę dla dziadka w kształcie koszuli. Do wykonania kartki potrzebne Wam będą kartka papieru technicznego w formacie A cztery w dowolnym kolorze, kartka papieru technicznego o wymiarach czternaście na czternaście centymetrów w dowolnym kolorze, dwie kieszonki wycięte z papieru technicznego, dwa pompony, nożyczki, ołówek, linijka oraz klej w sztyfcie. Kartkę dla dziadka rozpoczynamy od złożenia kartki papieru technicznego w formacie A cztery na połowę. Po rozłożeniu jej przygotowujemy linie, które będziemy przecinać. Pierwsza linia ma długość czterech centymetrów i ciągnie się wzdłuż linii zgięcia. Następnie linię przeciągamy na jedną stronę kartki, a na drugiej stronie kartki zaznaczamy dwie skrajne linie z jednej i z drugiej strony, również o długości czterech centymetrów. Powstałe linie przecinamy. Ten kawałek odkładamy, nie będzie nam już potrzebny. Kartka wygląda teraz tak. Zamykamy ją. W tym momencie dwa górne rogi kartki składamy na ukos do siebie, tak aby zetknęły się ze sobą, tworząc kołnierzyk. Teraz przejdźmy do zrobienia krawatu. Naszą kartkę o długości boku czternastu centymetrów kładziemy w ten sposób. Następnie składamy ją na pół rogami do siebie, tak aby powstał trójkąt. Otwieramy kartkę. Dwa górne boki będziemy teraz składali do środkowej linii, tak aby zetknęły się one ze sobą.
Odwracamy na drugą stronę. Górny róg zaginamy teraz do środka, do linii tworzonej przez te dwa rogi. W ten sposób. Następnie róg zaginamy o tak. A teraz całą tę górną część zaginamy tak, aby nieco wystawała poza obręb kartki. Odwracamy. Te dwa boki zaginamy do linii środkowej, tak aby się zetknęły. Wygląda to tak. Odwracamy i w ten sposób powstał nam y, krawat. Krawat przykleimy tutaj w tym miejscu pod kołnierzykiem. Kołnierzyk ozdobimy dwoma pomponami. Zamiast pomponów możecie użyć na przykład guzików. Na koniec dokleję także kieszonki. Zachęcam Was do tego, abyście zarówno koszulę, jak i krawat ozdobili zgodnie z Waszymi pomysłami. Nie zapomnijcie również o tym, aby wnętrze kartki ozdobić życzeniami albo rysunkiem dla Waszego dziadka.